Jeśli dopiero co zaczęliście swoją przygodę z anime lub właśnie skończyliście jakąś produkcję i nie wiecie, co dalej oglądać, to świetnie się składa, bo mamy dla was dziś kilka anime, które naszym zdaniem warto obejrzeć i które zrobiły na nas ogromne wrażenie. A dlaczego, to już dowiecie się, oglądając poszczególne przykłady.
Jak zaczynać przygodę z anime, to z głośnym i stanowczym przytupem. Moim zdaniem obecnie opowiadam wam o jednym z najlepszych anime, jakie kiedykolwiek wyszło. Zresztą nie bez przyczyny Fullmetal Alchemist Brotherhood, bo o nim obecnie mowa, góruje na szczytach wielu portali o anime. W alchemii istnieje pewne prawo, którego logiki negować nie można. Aby można było coś zyskać, trzeba poświęcić równowartość. Niestety tej prawidłowości nie wzięli pod uwagę dwaj bracia, Edward i Alfons, którzy za pomocą zakazanej alchemii postanowili przywrócić do życia zmarłą matkę. Płacą straszliwą cenę za swój występek. Edward traci lewą nogę, Alfons swoje fizyczne ciało. Tylko dzięki desperackiej ofierze prawego ramienia Edwarda jest w stanie przymocować duszę Alfonsa do zbroi. Teraz, aby mogli odzyskać własne ciała, muszą odnaleźć kamień filozoficzny. Fullmetal Alchemist Brotherhood to absolutny hit, który zrealizowany został z najwyższą pieczołowitością od pierwszego aż do sześćdziesiątego czwartego, czyli ostatniego odcinka. Poziom fabularny nie spada tutaj ani na moment, prezentując wysoki i interesujący poziom przez cały seans. Tak samo jest z oprawą audiowizualną, którą Studio Bones przygotowało z największą starannością i wysokim budżetem. Ale największym i nie do pobicia atutem pełnometalowych alchemików są postaci główne i drugoplanowe. Niesamowite kreacje bohaterów tragicznych, antagonistów i innych person. Historia tego anime usłana jest pokrzywami i cierniami, by tylko czasem zejść na zieloną polanę na odpoczynek i ponownie wrócić do ostrych jak brzytwa ogrodów. To opowieść, której praktycznie w ogóle nie zapomniałem przez dziesięć lat, a niebawem planuję rewatch. Aż nie mogę się doczekać. Serial legalnie obejrzeć możecie na serwisie Netflix. Gorąco polecam. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków nie ma mowy o reklamacjach.
Ah, Cowboy Bebop. Przygody kosmicznych łowców nagród zdecydowanie należą do moich ulubionych anime, które mogę polecić praktycznie każdemu. Wszystko w tej produkcji trzyma wysoki poziom. Od dynamicznej, umiejącej zaskoczyć fabuły, poprzez bardzo umiejętne połączenie dramatu z komedią, kończąc na fenomenalnej oprawie wizualnej zawierającej mnóstwo szczegółów, pokropionej genialną, tworzącą świetny klimat jazzową muzyką.
Wszystko to idealnie się ze sobą zazębia, tworząc niesamowicie wciągający seans, który zostaje w pamięci widza przez długi czas. Przygody Spike'a i reszty szlajającej się po kosmosie w poszukiwaniu bandytów ekipy idealnie nadają się zarówno dla początkujących, jak i starych wyjadaczy w świecie anime, ponieważ dzięki pomysłowości i ciekawym, różnorodnym postaciom oraz historiom każdy znajdzie coś dla siebie.
My Hero Academia. Tytuł wprost idealny dla osób zaczynających swoją przygodę z anime oraz mangą. Jest to seria typu shounen, czyli wiecie, jest se główny bohater, który chce być giga super kozakiem. No ale oczywiście coś mu musi stać na drodze. Nasz protagonista o imieniu Izuku Midoriya ma marzenie zostać bohaterem numer jeden, lecz niestety urodził się bez tak zwanego quirku, czyli daru dającym mu moc. W tym świecie praktycznie wszyscy ludzie posiadają takowy, tylko w innej formie. Jedni potrafią latać, drudzy potrafią manipulować ogniem, a jeszcze kolejni potrafią zmienić się w grzyba. Nasz Izuku ciężko pracuje, by być może zdobyć jakikolwiek dar i przybliżyć się do swojego celu. Czy mu się uda? Tego niestety wam powiedzieć nie mogę. Powiem wam tylko, że jeżeli wcześniej oglądaliście już jakieś shouneny, czy po prostu obejrzeliście już jakąś większą ilość anime, to ten tytuł nie będzie was jakoś bardzo zaskakiwał. Lecz oczywiście kilka ekscytujących momentów się znajdzie nawet dla wyjadaczy. Aktualnie seria posiada ponad sto odcinków zmieszczonych w pięciu sezonach anime oraz trzydzieści tomów mangi ogólnie i dwadzieścia osiem w Polsce. Warto też dodać, że są one daleko przed anime, więc osoby lubiące czytać mangę po obejrzeniu anime będą zadowolone.
Trochę się wahałem, czy polecić notatnik jako anime na początek, ale po chwili zastanowienia doszedłem do wniosku, że nie ma żadnych powodów, aby odkładać zapoznanie się z tą powszechnie uwielbianą serią. Anime opowiada o życiu Yagamiego Lighta, młodzieńca, który czystym przypadkiem znajduje notatnik upuszczony na ziemię przez Boga Śmierci. Jeśli zna się czyjąś twarz i zapisze w tym skoroszycie imię tej osoby, pozbawi się ją życia. Jak łatwo przewidzieć, zamiast wyrzucić lub spalić notes, Light zaczyna namiętnie wykorzystywać artefakt. Ale to jedyna rzecz, którą da się tu przewidzieć. Scenariusz i fabuła w połączeniu z wykorzystaniem przepięknej muzyki tworzą nieprzewidywalne i uzależniające show. Pomimo kilkunastu lat na karku, serial nadal zachwyca wykonaniem technicznym, bohaterowie są mocno nieszablonowi, a fabuła bywa nieoczywista, potrafiąc wziąć widza z zaskoczenia, by ten zapomniał, jak się oddycha na dobre pięć minut. Zwroty akcji potrafią tu rzucić widzem o podłogę i kręcić nim niczym szatan wskazówkami zegara. Daję wam słowo, to anime was opęta. Polecam jako osoba opętana.
Steins Gate. Ta produkcja opowiada o budowie wehikułu czasu. Zawiera w sobie wątki komediowe, ale głównie jest to seria zahaczająca o wątki obyczajowe, okruchy życia, dramaty, tragedie. Chcąc nie chcąc mamy tam też wątek science fiction, czego ja nie jestem fanką, Ale ta seria była dla mnie tak wciągająca, że kompletnie nie przeszkadzało mi, że opiera się na czymś, za czym nie przepadam. No i tak, wehikuł czasu, podróże czasoprzestrzenne, prawa fizyki, a to wszystko przedstawione nie jako naukowy bełkot, tylko w naprawdę przyjazny sposób dla każdego, nie tracąc przy tym na logice. Cały ciąg wydarzeń w fabule jest niesamowicie logiczny i niesamowicie zgodny, a przy tym niesamowicie zaskakujący. Zaczynamy oglądać tę serię od przyjemnej komedyjki o szalonym naukowcu, a kończymy na niesamowitym dreszczowcu, który wciąga nas do tego stopnia, jakbyśmy sami w nim uczestniczyli. W trakcie oglądania tej serii towarzyszy nam pełna gama emocji, wczuwamy się we wszystkie emocje, jakie akurat odczuwają bohaterowie i mogłabym tutaj mówić też o muzyce, kresce, animacji, bo to wszystko również jest na wysokim poziomie, studio White Fox bardzo mocno o to zadbało, ale wszystko to przyćmione jest fantastyczną, nieprzewidywalną, doszlifowaną fabułą.
One Punch Man to moim zdaniem świetne anime na start, które łączy wysoką jakość oprawy graficznej i dźwiękowej z dodatkiem przezabawnego humoru, no przynajmniej dla mnie. Jednakże znajdą się tutaj również poważne rozkminy, mnóstwo świetnych walk, inspirujących momentów, a także wielu bohaterów, którzy są jedyni w swoim rodzaju. Dodatkowym atutem każdej postaci jest to, że mają oni swój własny styl walki, który jest również niepowtarzalny. Gdybym miał porównać to anime do innych, już kultowych, to jeśli jarają was walki w Naruto czy Dragon Ballu, to jest to anime dla was. W One Punch Manie nie ma czasu na nudę, a dodatkowym plusem tej produkcji jest to, że jest ona krótka, bo jeden sezon ma zaledwie dwanaście odcinków, więc śmiało można obejrzeć to w jeden wieczór. Jedyne co bym polecał, to nie zaczynajcie drugiego sezonu. Bez spoilerów, kończy się on tak, jakby miał zaraz być kolejny odcinek, więc przynajmniej moim zdaniem nie ma sensu oglądać drugiego sezonu, póki nie powstanie sezon trzeci.
W sumie długo się zastanawiałem nad tym, które anime jest według mnie tym obowiązkowym. Warunek jest taki, że muszę przedstawić jeden tytuł, co jest bardzo trudne, dlatego pominę takie oczywistości jak na przykład Shingeki no Kyojin i powiem Code Geass. Myślę, że nie jest to taki łatwy tytuł do oglądania, nie tyle co ze względu na bardzo specyficzną kreskę, która moim zdaniem i tak spoko się zestarzała, ale i mechy, które dla wielu ludzi są nie do przełknięcia. Otóż ja miałem dokładnie tak samo. No jakoś te roboty nie kojarzą mi się z niczym ambitnym, ale tutaj to stanowi tylko tło wszystkiego, co najlepsze. I nadal jestem w stanie powiedzieć, że nie lubię anime z mechami. To akurat Code Geass jest jedyny w swoim rodzaju. To, co może zachwycić najbardziej, to główny bohater, który doskonale wpisuje się w moje ulubione postacie, bo jego bronią nie jest siła sama w sobie, a myślenie, strategia i przebiegłość, a walki z jego udziałem toczą się głównie w głowie. Doskonały jest też sam motyw, czyli kolejna rzecz, którą bardzo sobie cenię w tych najlepszych tytułach, a chodzi o to, że ciężko jest wybrać jednoznacznie tych złych lub dobrych. Tak po prostu jest. Nic nie jest czarne albo białe i tyle. Wszystko dynamicznie zmienia się z odcinka na odcinek, przez co chłonie się je bardzo szybko. Powiedziałbym, że to anime z takim mocnym charakterem, chociaż na początku nic na to nie wskazuje. Także jeżeli odrzucacie kreska, mechy, czy może pierwsze minuty, to na moją odpowiedzialność radzę, abyś poświęcił swój czas na minimum trzy odcinki, a być może Code Geass stanie się twoim nowym ulubionym tytułem, które ja uważam za jak najbardziej obowiązkowy.
Wiadomo, zawsze jest ta kwestia gustu, którego za nic nie pominiemy, jednak myślę, iż jest to na tyle różnorodne anime, że na pewno każdy znajdzie w nim coś dla siebie, chociażby top trzy waifu świata, jaką jest niewątpliwie Sisi.
Akcja anime Kiseiju Parasite The Maxim skupia się na młodym chłopaku o imieniu Izumi Shinichi. Jest to zwykły licealista, który nie posiada specjalnych cech. Po prostu chodzi do szkoły i się uczy, a w międzyczasie spotyka się z kumplami czy koleżankami. Jednak jego życie całkowicie się zmienia pewnej nocy, gdzie na świat przybyły tak zwane pasożyty z celem wybicia ludzkości i przejęcia władzy nad ziemią. Żeby ten pasożyt przejął w pełni władzę nad człowiekiem, musi dojść do mózgu, bo inaczej nie ma na to szans. W przypadku Izumiego sytuacja wygląda nieco inaczej, gdyż chłopak był w stanie go zatrzymać w prawej ręce i dzięki czemu jego ciało nie zostało w pełni przyjęte. Natomiast jak się domyślacie, ta część ciała już w pełni należała do pasożyta, przez co nasza dwójka musiała się nauczyć wspólnego życia, żeby przeżyć. Nic więcej nie chcę mówić, bo zepsułbym wam zabawę, a tego nie chcę. Na pewno na pochwałę zasługuje studio Madhouse, znane chociażby z Death Note'a, Hajime no Ippo czy One Punch Mana. I tutaj wykonanie jest naprawdę niesamowite. Nie bali się pokazywać mocnych scen, jak na przykład zjedzenie przez pasożyta głowy człowieka. Tego tutaj jest dużo i dzięki czemu czuć od samego początku poważny klimat całej opowieści. Ale spokojnie, to jeszcze nie koniec, bo fani bijatyk też znajdą tutaj coś dla siebie. Czasami walki mocno mnie zaskakiwały i cały czas trzymały w napięciu, bo nasz protagonista często był o włos od walnięcia w kalendarz. Do tego też dodajmy niesamowitą muzykę, którą zdarzy mi się słuchać nawet do dzisiaj. Dlatego podsumowując mój wywód, mogę śmiało wam polecić tę japońską animację, bo tutaj wszystko jest na najwyższym poziomie. Nawet pamiętam, że ludzie często mówili, że tak powinien wyglądać Tokyo Ghoul, ja się w pełni z tym zgadzam. Oczywiście mówił do was Mugi, no i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.
To była nasza lista anime, które warto obejrzeć. Jest tego oczywiście znacznie więcej, ale nie chcieliśmy robić z tego kilkugodzinnego materiału. Dajcie znać w komentarzach, jakie wy produkcje polecacie na pierwsze lub po prostu kolejne anime. To już było tyle. Cześć!